Elo, elo!
Okej.
Z tej strony Kapitan Bladii, dzisiaj sobie gramy w Wormsy WMD, czy HWDP, jak to tam woli.
RTV teraz. To są nie Wormsy.
AGD.
RTV, AGD.
RTV, RTV, RGD.
RTV, HGT.
HGT! Dobrze.
IP, no.
LCD.
Gotowy.
No, jest ze mną Paweł, Plaga, Admiros, Lucek i Diabeuu!
Siema.
Siemano.
Siemanko.
Dzisiaj zagramy sobie po raz pierwszy raz coś takiego, co się nazywa Wormsy drużynowe.
Raz pierwszy raz.
O.
<laughs>
Patrzcie, jaki zamek jest.
Pierwszy raz.
Drużynowe.
W pierwszym składzie jestem ja, ze mną jest Admiros i Diabeuu.
O, super.
Uuuu.
A w drugim składzie jest Plagus, Paweł i Lucek.
Brawo, brawo.
Siema.
<laughs> Dzisiaj sobie zagramy na klasycznym trybie, czyli teraz nie, bo wcześniej było budowanie, bo coś się popsuło, źle chyba ustawiłem.
Pipkorny.
Teraz budowania nie będzie, bo gramy sobie na klasycznym, więc będzie trudniej.
Oj.
A pojazdy będą?
Będą pojazdy.
Ja bym chciał budowanie.
A, to git.
Bo dodałem pojazd.
No to super.
Dobra, no to myk.
To let's go.
Gramy na takiej mapce.
Let's go.
To taki zamek, bo to jest takie średniowiecze Polski.
Tam będzie zamek, tam będzie można wejść, będą lochy.
Może będą armaty?
O, widzisz, to jest
Ojej.
Jakieś dobre lożki będą?
średniowiecze.
Tak?
Co będą?
To będzie?
Mogą być lożki w zamku.
Dobre lochy.
Może jakaś księżniczka będzie.
Lożki będą? Dobra, spoko.
Jak dobre lożki, to ja bierę.
Tak. Z warkoczem.
O.
To taka typowa polska wieś jest, można powiedzieć.
O kurczę.
No.
Niebieskimi jesteśmy, dobra.
Typowa polska wieś.
Eee?
Zamki, cmentarze i miny.
Ile ich jest?
O, dobra, uwaga.
O.
Dobra, zaczynamy ostro,
Bladeusz zaczyna.
O!
Plagusie? No dobra.
No tu
<laughs>
<laughs>
mamy...
No dobra.
O, czemu mnie? Jestem z tą w drużynie przecież, ziomek. Co ty?
Moment, nie, nie jesteś.
No jak to nie?
Nie jest.
Nie,
No
Jak nie?
momencik.
jak to nie?
No przecież jest z tobą.
Ale zdrajców, czaisz?
A, faktycznie.
Ej, no przecież jest z tobą, no.
Aleś by dałbyś
O,
Ale
czadu, wiesz?
ale byś dał
dałbyś czadu.
Dałbyś czadu.
czadu.
<laughs> Faktycznie, atakuje niebieskich, masz rację.
Serio? To jakie są drużyny w końcu?
No dobrze. Nie, nie jesteś
Ja pierdzielę!
Bladii?
niebieskiego.
Bladii!
<laughs>
Bladii, nie daj się! To są triki!
Ej, było tak blisko, mogliście go nie wyprowadzać z błędu.
Ale go zrobili. Ale go zrobili.
Tak blisko było, no.
Jest, ale
Nie! Moment.
Nie! O, masz 10!
Nie! Bladii!
to było dobre.
Wow.
9, 8, 7! Nie!
Bladii patrzy.
Wow.
Bladii! To był zły
Nie!
Bladii patrzy
Final shot.
Bladii,
wybór!
na siebie, patrzy.
Bladii!
Jestem niebieski, muszę atakować niebieski.
Puf.
Wow, oberwał.
Dobra, udało się.
O, ale poleciał.
<laughs>
Tak blisko było.
Ale faktycznie
O rany.
Niedobrze.
przez chwilę zwątpiłem. <laughs>
Przez chwilę?
O nie.
Co za akcje, co za akcje.
Spoko, spoko.
Ale fajny zamek.
Nieładne.
Ej, ale zamek jest elegancki, ja idę potem do zamku.
Jaki ładny. Port!
Tak, elegancki zameczek.
No, mam nadzieję, że nie będzie cała drużyna.
Będziemy się tam grzać
O, ale Plaga się ładnie tam
Ej, patrzcie!
nogami.
ustawił!
Mhm.
O.
Nawet Big Ben jest! Zobaczcie, jak Big Ben jest!
O, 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 o.
Duży Ben.
Jest
O, Paweł.
Złumpi.
jednorożec.
No nie.
Jak się A, E.
Nie, Paweł, poleć tam małą sowę.
G ten. Spacją!
Nie spa...
Skacz!
Nie spacją, enterem się skacze, dobra.
Nie, enterem skaczesz, Paweł.
Co ja zrobiłem?
No.
To nie jest ze mną.
Leć dalej, do małej sowy.
Nie, co małą sowę?
Mruczwek.
Tutaj, tego.
Tak, zrzucić ją.
Nie, możesz tego się znęcać.
Nie, zrzuć go.
Czekaj, patrz.
Chociaż nie.
Tak, żeby wyleciał poza mapę, Paweł.
Tak małe są.
Z drugiej strony, od lewej stań.
A, tutaj.
O nie.
Woo!
I tak by się śmiał, jakby wyskoczył teraz do wody, nie?
On kombinuje.
O kurde. Teraz
No i tak
O, o.
Skoczy do wody, jak tak dalej pójdzie.
zrobi, no i tak zrobi.
Poważnie?
Patrz.
Ło! Mało brakowało.
To
No, to było
O,
Udało mu się.
na farcie.
zemsta za poprzednią rundę, serio?
teraz, pyk.
No dawaj, enter!
Spacja.
O!
Uf.
Gniotę cię.
No!
Ooo!
Co to miało być?
Nie udało się.
Uciekać! Uciekać!
Co się stało?
No.
Poczekaj, Paweł, poczekaj, Paweł.
Dlaczego on żyje?
Haha!
Przegramy.
Nie, nie bierz tego do siebie, Admiros.
Nie zwróciłem wody.
Mała sowo, drogi Admirosie, nie bierz tego do siebie.
Oj nie, oj nie.
Ledwo cię dotknąłem, ledwo cię dotknąłem, naprawdę.
Dobra, Admiros, koniec, czas na zemstę, Admiros. Im pokaż, kto tu rządzi.
O, są w zamku.
Patrz, jeszcze teleporta...
Nie!
<laughs>
Pararol!
Uuu, siema.
Uuu.
O, jak mi
Enter mi się
Admiros, co ty zrobiłeś?
przykro.
wcisnął, Enter mi się wcisnął przez przypadek.
O.
Dobry, dobry.
Admiros.
Znam ten ból, Admiros, spoko.
Czasami się zdarza
Zdarza, nie?
Mi tak na przykład co drugą rundę.
się, Admirosie, naprawdę.
Uuu, horda plagi.
Ale smutek, chciałem się tak
Okej.
Uuu, siema, siema,
zemścić, no.
Generał Paga?
siema, wariat, co tam?
Niedobrze.
Ciupaga? Albo Maga?
Plaga.
Pałka! Pałka!
Nara.
O!
No!
Wow!
Ale disrespect.
O, to były twarde zasady.
Jakie to było brutalne.
Plaga!
No.
Ej, ej, mój team, proszę mnie nie rekcić tutaj.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zabiłem wroga, a wy mnie
Nie no
Myślałem, że mnie pomylisz z
tutaj...
ja się cieszę, że zabiłeś wroga, ale nie
kimś, no.
No.
mogłem patrzeć na to, to było takie brutalne.
No, to było okrutne.
To było okrutne.
No.
Tak, wsadziłeś mu palca w...
<laughs>
Całyk.
Przełyk.
Tak z
<laughs>
Przemek.
powietrza, jeszcze 3 tury, dobra.
Dobra, Diabeuu, gdzie ty jesteś?
Patrz, patrz, schował się w zamku.
Bo on jest w zamku, ja go nawet nie widzę.
Diabeuu się w zamku schował.
No.
To wielki jest ten zamek.
Diabeuu, zniszcz ich. Jest, ilu ludzi jest w zamku?
Czekaj, czekaj. Poczekaj, bo ja się...
On tu po prawej.
Raz, dwa, trzy. Jest sowa Admirosa, Puchacz Admirosa i Gadła i Big Big Big.
A ja widzę go, ja widzę w środku co jest.
Ja nie widzę, jak ty to zrobiłeś?
Bo moje robaki są w środku.
Nie, bo tylko jak jesteś w środku, tylko widzisz, co jest w środku.
Nie,
No.
A.
Admirosie... O, nie mam pałki!
Musi mieć robaka w środku.
Nie
No.
Nie mam pałki.
masz pałki?
Nie, bo pałka jest później dostępna dopiero.
To bardzo mi przykro.
Więc musisz taktycznie to zrobić teraz.
Sięgaj po...
Tobie to na pewno wiem, że jest przykro, Paweł, no cóż.
Kopu dupcie!
Paweł wolał dostać z pałki.
Wypadł z mojego zamku!
Co tam jest?
O!
Wow! Ale dziurę zrobiłeś w zamku.
O.
No, bo to jest...
Biedny kopek.
Pokazałeś im, kto tu rządzi.
Kropek.
Kopek.
Niedobrze.
A to jest kopek, nie kropek.
A, kopek, okej.
Kopek.
No.
Kopek 7. 7 kopków.
Kopek.
No.
Spacja!
Kopek.
Ej, czyżby Paweł zmienił wystrój?
Kurczę, no.
Czemu nie wyglądasz już? Wszyscy wyglądają jakoś dziwnie.
Czemu? Co masz
No.
Nie, Paweł zmienił ciuchy.
na myśli? Nie.
No, Paweł czasami tak robi.
A nie są! A to tu ludzka robak, a nie
Tam Paweł.
Co to jest?
Pawła.
Tak, no.
No, to Lucek zmienił tę
Mhm.
Nie ma czeszu.
drużynę.
Co to jest?
Misio.
Są pipkorny ludzka.
Co złapałeś?
Co to jest?
Pipkorny.
<laughs> Nie powiem, zaraz wam pokażę.
I ten ich zamek.
O nie, on idzie do zamku, chce się zemścić.
Wypadł z zamku, mój zamek.
Stoi na straży, patrz.
Zamek będzie nasz, musimy
Dum, dum,
O!
Dobra
dum,
bronić naszej pozycji
ochrona, nie?
dum, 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 dum,
zamkowej.
I tak mi nie
dum,
Wyjaśnij
pokazuje zamku.
pum, pum.
go tam. Ej, tylko te uszka widać, jak tam się przeruszają.
No.
Dum, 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 dum. Gdzie to jest?
Nic nie widać. Denerwuje mnie to, że oni są w zamku, nic nie widzę.
Mnie też.
No, słabe.
To jest bardzo dobre właśnie.
O, nie
Ale delikatnie to
Admirosie?
mogę tego wybrać.
drażni.
Trzeba taktycznie zagrać.
Okej.
O, o. Teraz!
Co się stało?
Spacją, albo
Co?
To jest owca z liną!
teraz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze...
O.
Owca z liną?
Ej. No tak, możesz się zamienić w
Pierwszy raz widzę coś takiego.
746? Co to było?
Nie wiem.
Nie wiem, co to się działo w ogóle.
Co to było?
U mnie się wyświetliło 746.
No mi też się wyświetliło.
A bo to był, on dostał 4, ja 76.
To miało być.
Aha.
A. Nie, 46. A on 7.
Dobra.
476 chyba wyświetliło, nie?
Pierwszy raz taką owcę widziałem.
746, no. No ja też.
Pewnie mogły...
O, no,
Ej,
O.
myślałem, że tak capnie tam, nie?
nie strasz mnie to...
O proszę,
Dobrze.
Niezły mech.
jakie zagranie.
No nie no.
Zostaw Besa w spokoju. Wow, chyba mu nadepnąłeś na stopę.
<laughs> Na zdrowie.
O nie.
Poczekaj, muszę zobaczyć coś w zamku.
O!
Patrz, poszedł go wyjaśnić.
Sytuacja... Poczekaj, zastanów się.
Przepraszam za kliknięcie.
Ślepu taki kurde.
Kogo ja atakuję? A, czerwonych, przypomniało mi się.
<laughs> Idź go tam wytłumaczyć, tak, no jasne.
Wąs mi się zakręcił.
A nie ma!
On znowu się pomylił.
O kurde, jak mało czasu.
O kurczę. Tyle ustawiłeś.
Uważaj, ja i tu nic nie widać, ale ja jestem zamkiem.
No.
No. Wow.
Co tam się dzieje?
Kogo tam bijesz?
Zdążysz skoczyć, zdążysz i strzelisz jeszcze w niego.
Chyba Lucka dorwał.
No, ludzka.
Bo widzę jakiegoś misia tam.
Nie zdążyłem, no kurde, co za głupota.
Tak, to ja.
O!
Ale zmieniłeś czas, dlatego.
Ale... Ja cię kręcę.
No.
45 jest spoko,
Dobra.
Strasznie.
trzeba myśleć szybciej.
No, trzeba myśleć i to bardzo szybko.
Spacja.
O.
No teraz nie ma czasu na Tarzany.
Dobra, mamy linię.
No.
O.
Nie ma
O, Pawełek tam.
O, siema.
czasu?
Tam, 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 tam.
Paweł, wiesz co robić. Tyknij go.
Skocz, Paweł!
Paweł, nie rób tego! Pomyśl o sowach wszystkich!
Tylko nie Enter!
Dotknij go
Paweł!
Sowy cię znienawidzą!
palcem!
Myślałem, że już tyknął.
Nie no, Paweł!
I dwa razy enter, wracaj tam.
Jest!
O nie.
O za Paweł.
Żeby się schować.
Oj. Nie zdążyłem.
<laughs>
Tutaj dostać.
Nie zdążyłem.
Spoko.
Nie
Nie,
To się zdarza
zdążyłem.
dobrze poszło,
czasami.
Tak było dobrze, Paweł.
dobrze.
Mamy przewagę na razie.
Dobra,
Mamy
Lepiej niż ja z
musimy się
przewagę.
owcą.
skupić, bo kurczę, wygrywają.
U,
Kurde, niedobrze.
Diabeł!
Różowa siła wygrywa.
duża sowa? Hehe.
No, hardkorowo. Wow.
Ło, ten co się nazbiera znowu.
No i patrz. A ten się znowu odpalił, nie?
Pararos się znowu odpala.
Ej, Diabeuu, zepnij z tych zwierzy może. Albo nie, albo nie wiem.
No właśnie tak myślę.
Nie, weź tam na górę, na wieżę chodź, bo tam zobacz, guziczek jest.
A, bez kitu wieża, o.
Ja chyba wiem, co zrobię z wieżą.
Na wieżę.
Nie.
Wysadzisz ją? Ej, ale nie O, dobra.
Nie.
Pamiętaj, enterem!
Wiem.
Nie!
Ale to
Nie!
Swojego!
Admiros jest!
Ups!
No nie, no czemu mnie?
A nie, poczekaj.
Swojego trzasnął.
Dobry ruch.
Poczekaj, to Admiros był.
O nie! O nie!
Admiros!
Nieźle, nieźle.
Faktycznie, to dobrze. Ej, się,
Tus, tus.
Mój ziomek.
cały czas mi się mylą. Ja jestem niebieski, atakuję czerwonych. Kurczę, dobrze.
Ja mi też się cały czas to myli. Mi się też to cały czas myli.
Jesteś niebieski, atakuj czerwonych.
Chciałem niebieskiego
I tak sobie
Ja też.
zaatakować, co niby tu, niebieski.
powtarza w głowie, nie?
Jesteś niebieski. Kim jesteś?
Bo jest tam niebieski.
Jesteś niebieski.
<laughs> Niebieski, tak.
Ej, po co jest ten karabin na górze, na samej górze, skoro on może strzelać tylko do góry albo do przodu?
O, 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 dwa.
O nie, to było podłe.
Ale nie wiem. No ja pierdzielę.
Patrzcie na to.
Pięknie.
I ja już padam. Moje są prawie wszystkie wyeliminowane, nie?
Cyk!
Dobrze ci tak.
Ale chamstwo w państwie.
O.
Uhu.
Oklaski.
Ja.
O.
No, znęcają się nad tobą, Admiros, ten diabeł
No
Patrz, tu pije
ewidentnie.
patrz.
kawkę, nie? W kawkę pije jeszcze
Tak.
Hej, ale nie możemy tego dopuścić, musimy ich trochę Diabeuu, weź poeksterminuj ich
normalnie, nie?
Wasz team to wasz team, ja tam nie patrzę po nazwach, nie?
trochę.
Zabijam niebieskich.
No, wyjaśnij typa.
Musisz parę tu osób wyjaśnić.
Dobra.
No właśnie trzeba będzie.
Co najmniej 4.
Wytłumacz tam, no, wytłumacz go. <laughs>
No, pokaż, kto tu rządzi.
Z moim skillem może być problem.
No.
Szczerze powiem.
Dawaj owce na tego besa.
No.
No, puść
Co tak go
Nie mam
owieczkę.
wymyśli? No, diabeł.
owcy.
Czas ci leci.
A mam taką owcę na linie.
Czas ci leci.
No to dawaj owce na linię, może być, to samo.
Nie ma stresu, nie ma stresu.
Tylko powiem ci, kiedy nacisnąć spację, puść ją, puść ją.
Co ty zrobiłeś? Gdzie ona jest?
Teraz!
O. Nie, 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 nie! Teraz.
<laughs>
Teraz!
O!
Już!
Nie!
O, bled!
Ziom! Miało być...
O, bliet.
Nie!
Ale ziom! Miałeś... Dlaczego
Co ona
Możesz tym sterować?
nie mówiłeś?
zrobiła?
Sprawdź, czy możesz tym sterować.
Może. Ej, dlaczego nie zrobiłeś wtedy, kiedy powiedziałem
Może.
Bo mam opóźniony zapłon!
teraz?
Dobrze wam poszło, chłopaki.
Dobra, widzę, że chyba z diabłem...
Lagi!
Super, super.
Nie, dobrze wam idzie.
Admiros! Chyba z diabłem w teamie nie wygramy!
Współpraca? <laughs> Nie, nie umiemy współpracować chyba, na to
O, good team.
To
wychodzi.
Patrz, rzuca
Dobra, o.
się chyba...
dynamitem. Tylko se podleć najpierw. Spacja. O, i teraz. O, siema Bladii.
Moment.
O, Bladii. Co to jest za guzik?
O, patrz, jak zrobił.
Ale to jest przeciwpancerna, nie odpalisz jej.
To jest przeciwpancerna, się nie aktywnia przed
Aha, dobra.
<laughs>
tymi.
Wow!
Brawo!
O, jest!
<laughs> Jest!
Nie tak miało być!
To było więcej
Jest!
O nie.
spacjować.
Oklaski!
Jeruna.
Gratulacje! Profesjonalna robota!
O kurde, chłopie.
Znaczy powiedz, słuchajcie, różowa drużyna, wyjaśnijmy jedną rzecz, nie gramy jako
Ona jest czerwona,
Różowa
samobójcy.
Paweł.
drużyna.
Ona jest czerwona, Paweł.
Różowa drużyna.
Różowa drużyna? Paweł, pogrzało cię?
No dobra, purpurowa czy jakoś tam.
Czerwona to jest, typie.
To jest czerwone?
To jest czerwona krew, a nie różowa jak
On wszędzie różowy widzi.
Tak, dobra, czerwone.
jednorożce.
Ty weź sobie monitor popraw jakoś tam.
Jesteś
<laughs>
Paweł ma takie ustawienie.
różową drużyną.
Ale dobra, ale najważniejsza rzecz, Lucek, nie gramy jako samobójcy, dobra?
Dobrze, już,
No,
No
przepraszam.
<laughs> nie w ten
dobrze.
Zostaw go!
sposób, nie w ten sposób.
Nic ci nie zrobił.
Do elegancko.
Jaki I'm?
Oj, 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 oj.
Wow.
Jaki I'm?
Pięknie.
I jeszcze spadł na głowę.
O. Ale walnął na główkę.
I?
To będzie mocne.
Ile?
Słabo.
Nie tak.
Ej, słabiutko, bardzo.
No.
Nie tak słabo, no.
Ale przynajmniej efektownie było, że tak powiem.
Tak, było, zgadza się.
Ostrzał wieży to był.
No, wierzgało, wierzgało.
Było efektownie.
O.
O, Paweł.
Proszę bardzo.
Jednorożec Paweł.
Pomyślmy.
Ale masz teraz ładny shot. Proszę bardzo. Nie wiem, z czego to ci pociśniesz, ale...
Muszę zabić czerwonych. Muszę zabić czerwonych.
Paweł, przede wszystkim się nie zabij, nie? To już jest jakiś plan.
Czerwonych, atakuję czerwonych.
Pomyślmy.
Paweł, atakuje
Paweł, proszę, oszczędź mnie.
Nie bądź taki jak ja.
czerwonych.
Dawaj.
Paweł, co ty takiego knujesz?
Patuj go!
Ja cię
Spacjować?
Patuj!
oszczędziłem, typie, ja cię oszczędziłem.
Tylko przytrzymaj, pamiętaj.
<laughs> Możeś nie trafił.
Dupa cycki, specjalnie zrobiłem.
Patrz ją.
Przytrzymaj, Paweł.
Kłamiesz. O.
O!
Wow.
Ładnie. Wypierdzielaj do tego zamku, nie?
<laughs> Wypierdziela do zamku.
Czerwony.
O kurde,
Ale cię fokusują,
No, ładnie.
przeżył.
Diabeuu.
Ładnie, ładnie.
No stary, przecież ja dostaję takie kleksy na pupę.
No.
Leksy na pupę?
Klapki dostajesz.
<laughs> Mógłbyś chociaż im raz oddać, a nie.
Ciekawe.
Takie rozgrzane takie jeszcze, wiesz,
Kleksy na pupę.
Kleksy, kleksy na pupę dostaję.
konkretne. <laughs> Kleksy.
Dobra,
O nie.
Tak.
teraz o Admirosa.
Dobrze.
Ej, Admiros, sprawa jest taka. Widzisz tych dwóch tutaj? Zniszcz ich.
Tych niebieskich.
<laughs> Widzisz, tych dwóch tutaj zniszczy.
A widzisz
Tych niebieskich wal.
Dobra, dobra
te skrzynki tutaj?
Reksio, gryź.
No dobra, trochę mało czasu, wiesz.
Oj, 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 oj.
Winchester.
No to było dobre.
Kurczę, nie udało się.
Chciałem to samo zrobić, ale zabrakło mi paliwa.
Nie, nie wyczaił mnie.
No ładnie.
No Admiros, prosta sprawa, co nie musisz ich zniszczyć wszystkich.
Pan Raros leci po Huxleya.
Wiem, prosta sprawa.
Ej, dawaj tego Stampiego może dynamitem.
Nie wolę Huxleya.
O.
Często.
Ale Huxleya nie trzaśniesz tutaj.
Czemu?
Właśnie go.
Co mu zrobisz?
Come on, man.
No jak? O dobra, to tak wcześniej.
Dobra bomba już.
O,
Wow,
Co za...
dobre.
ale to zrobił kupę ładną.
O kurde.
Ale nie bliski aż tak.
Co za...
O, dobra. No ładnie, podobało mi się.
Jaki niedobry.
Podobało mi się. Muszę przyznać, że ci gratulacje.
Było easy.
Ej, patrzcie, Bladii wygrywa.
To było bardzo.
Dziękuję. Nawet nie wiem, co zebrałem, szczerze mówiąc. Jakieś bronie fajne? Chyba
O, na
O.
nie.
wieży.
Paczuszka.
Admiros.
Gdzie ma wariaty? Zadam.
O!
O. Wytłumacz ich tamtych po prawej, bo to...
Zadam.
Już wiem, gdzie się udam następnym razem.
Wytłumacz ich.
O nie, to jest hejter!
Wytłumacz.
On ci z was pohejci troszeczkę.
O nie!
Paweł wytłumacza.
Pierwszy, pierwszy!
Ej, typie, zostaw tą skrzynkę.
<laughs>
Nie myślę o niej. Nie!
Ej, Plaga, nie pisz na czacie ciągle pierwszy.
Nie! Plaga, bo... Nie, nie, tylko nie...
Pomyśl o dzieciach.
Traf! Dobra.
Nie!
Uuu.
Moja skrzynka.
Uuu, dostał Holy
Baseball.
<laughs>
Glory. <laughs> Glory Hall.
Ty, ale to...
Glory Hall.
<laughs>
Dobra, trzeba będzie to wyciąć.
Glory Hola?
Groli Hola dostałeś?
O kurde.
Nice, dobrze.
O
Cześć
Fajnie.
no, o nie.
duża sowa, co tam? Lubicie
O
Siema.
swój zamek?
nie.
Dawaj, Plaga.
Ej, atakuje nas
Co to jest?
Dywany!
zamek!
Co to jest?
Co to?
Patrz, odbiją się w waszą stronę!
Dywany!
Dywany! O nie, o nie!
Patrz!
Wow.
<laughs> Tak!
Wow!
O nie!
No i pięknie!
Wow!
O, pięknie!
Nie!
Pięknie!
Pięknie!
Dobrze!
Ej, patrz, jak tam nas jeszcze
Co to jest?
Co tu się dzieje?
Atak dywanowy.
potyrał.
O kurde,
Pierwszy raz coś takiego widzę, nie?
Ej, patrz, jak nas potyrał tam.
stary, co to było?
Trochę.
Jakby to powiedzieć, zamek już nie jest nikomu potrzebny.
<laughs>
O.
Ale nas tam potyrał też trochę.
O rany.
O.
Ja mam przecież jednego małego pierda mi został tylko.
Ja pierdzielę. Ale co to było? Ja pierwszy raz coś takiego widziałem.
Ja cię kręcę, dywany śmierci to były.
No.
No.
Samego piekła.
Masakra.
Wszystkich.
Uciekaj.
Ej, ej, nie, nie, Pagusz, tam masz konshipa zniszcz. Na dole, rzuć mu dynamit.
Ale jak?
Dynamit mu rzuć.
Ale jak?
Ej, to nie, to jest...
Zejdź sobie po broń.
Jak on
O
Ej, tu ustaw się
płacze, nie?
kur...
do skraju, ustaw się na skraju, weź dynamit.
To nie.
No, skocz!
Pomalutku, dynamit.
Na linię.
Spokojnie.
Nie.
I
Nie,
<laughs>
enter, enter, enter.
wejdź, tam jest paczka, weź paczkę.
Nie!
Nie!
Enter!
Enter, co ty gadasz?
Enter!
Przepraszam, spacja.
Halo!
Enter!
Gin!
I uciekaj, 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 uciekaj,
Jo!
Uciekaj, uciekaj!
uciekaj.
Skacz, skacz do przodu!
Enter, enter.
Enter!
Enter!
Wow.
Dobrze.
Chyba go zabił.
O rany.
Perfekcyjnie!
O, ale dramat.
O, że się przysmażył.
Nie, no teraz to już koniec.
Bladii panie
Dobra.
Koniec shipa.
podpowiada, wciśnij Enter.
121! Uj, uj, uj.
O,
O, nieźle.
Jo!
No nieźle,
ale rekcik poszedł.
No i dupa.
to mu poleciało.
Pocisnął tutaj kogoś. Nieładnie tak.
Zrobił mi kleksa na tyłek.
No.
Keksa na pupę! <laughs>
<laughs>
Nieźle siadło. <laughs>
O nie.
Dobrze, Paweł. Kimś ty się stałeś.
O!
Niedobrze.
Dobrze, pipkornie. Dawaj.
Kogo ty tam masz?
Kiedy się babcia odblokuje?
Babcia?
<laughs> Za jedną
Cholera.
Chyba jeszcze trochę musi poczekać.
kolejkę.
Babcię chcę zblokować.
Grzejesz tego dupsona.
Za kolejeczkę się odblokuje.
Dawaj Dupsona, wyjaśnij go tam. Wytłumacz go.
No nie no, kurde, nie mam innej opcji.
Już jeden robal został tylko.
Wytłumacz go. Ej.
O.
Paweł.
O, dynamit dobra, dobra rzecz.
A nie, może dwa, co to jest?
Słyszę, że kradniesz komuś content troszeczkę.
Puchacz, dobra, dwa.
O.
Co?
O.
Wytłumacz go, typie.
Ale mi przyłożył z tego dynamitu.
Cholera.
Dobra, nie ma tragedii.
Niech tłumaczy, to jest wersja Pawła po prostu.
Dobra.
Nie, ładnie mu przyłożyłeś.
No, nie ma, ja nie wyjaśniam, ja tłumaczę.
Mi się podoba.
A.
O!
Grajmy po ludzku.
<laughs> Grajmy po ludzku, a nie robakami.
Grajmy po ludzku, tak.
Dokładnie.
Wywalcie tego Strąpiego tam.
Miejcie uczucia. Tampi jest w tym.
Dobrze.
O.
Ale się skrył w tej wieży taki skrytobójca.
U, no siema, witam, piąteczka. No to jest snajper, swój sojusznik.
Dobrze. Uważaj na minę.
Aha.
A to jest mina.
Bam!
O.
Siema.
Uuu.
Aha.
Proszę bardzo.
Patrz, on leci po plagę.
Nie.
Nie, nie.
Po plagę?
Glory Hall.
Dobry pomysł.
Rzućmy tam dynamit czy coś i tyle.
Zostaw tego generała. Nic ci nie zrobił.
Pomysł.
Poza tym dynamit
Co by
O!
Pamiętaj, że po rzuceniu dynamitu możesz latać w nieskończoność.
było tu zrobić? Ej, a może baseballem od tego?
Masz baseballa?
A nie mam?
Tutaj to nie działa, tu jest ten.
Zeskocz.
Dam radę. O kurde! Nie!
Ojeju!
Ja czułem, że to się tak skończy.
Brawo!
Po prostu czułem to.
O rany.
Generał Plaga zabrał cię ze sobą, zwyrodnialcu.
Kurde.
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> On jak się odbijał, to
Niedobrze.
Samobójcza misja.
złapał mnie. Nie mogłem tego przewidzieć.
That's right.
O!
Ja cię kręcę.
Czesz!
Dobrze.
Czeszę się z tej skrzynki.
Jednorożcu.
Ej, kogo mam tu wyjaśnić?
Pięknie.
Bladiego na górze masz. Doleć do niego i mu tam zrzuć coś na łeb.
<laughs>
No, no.
Dawaj, Paweł.
Czekaj. Chwilę, szukam.
Weź sobie...
<laughs> Paweł nie jest taki. Paweł nigdy tak nie robił.
Paweł, dawaj, jetpack,
Robił.
Paweł nigdy w życiu nic nie zrzucał na łeb.
spacja i lecisz, nie?
Przytrzymać spację, tak? Trzeba?
Nie kliknij po prostu i lataj strzałkami. Góra, lewo, prawo, tak. Dolecisz do niego. Dasz se radę, Paweł. O, i teraz wybierz jakąś rzecz. O, okej. Dasz se radę. Rzuć mu coś na łeb.
Pomyślmy, co by tu...
Dynamit najlepiej.
Dynamit, stary.
A, czekaj.
Nie, może inny mi. Pomysł, zastanów, przemyśl to.
Nie, wskocz sobie do dziury i pójść dynamit, na
10 sekund, Paweł.
O, przepraszam.
pewno trafisz wtedy.
O, dawaj. I uciekaj w lewo.
Skocz do dziury,
Dynamit.
Enterem się rzuca.
zostaw dynamit.
Do
Ups.
No nie.
dziury. I w prawo, i w prawo, i w
Jeszcze raz, skacz, skacz, skacz.
O, dobrze, dobrze.
prawo, w prawo.
Spokojnie. Paweł, poleciał.
O kurde, ale
Gdzie on
O, ale
O,
poleciał?
poleciałem.
pofrunął.
cholera.
Wow.
Wow, dobry lot. Wracaj do zamku.
O.
<laughs>
Wracaj do zamku, tak.
No i dobrze, fortyfikujemy ten zamek.
Poczekaj,
Wytłumaczyłem go.
Uwaga.
przeżyję, przeżyję, przeżyłem.
Przeżyjesz,
Mało
Tak,
easy.
Tak?
brakowało, ale
Ledwo.
spokojnie, twardy
Mało
dobrze mnie przyłożył.
jesteś.
brakowało, to jest prawda, no.
Dobrze jest. Mi się podoba.
Bloody.
Sowa Admirosa.
No,
O, słodko.
został dobrze wytłumaczony.
No, panie Sowa, co teraz? Ten znowu ze sznurkami się bawi.
Patrz go, co on zrobił?
Co?
Zaplątany.
<laughs>
Lel.
Okej.
Ja wysiadam, nie?
Dobra, zniszcz ich, panie Admirosku.
Dobra, nie będę się bawił, wiesz.
Zniszcz tego niebieskiego.
Co ty robisz? Zniszcz ich.
Bloody.
Co ty?
Niebieskiego wal.
What the fuck?
Co on
Ej, dobra!
Uwaga!
Ej, czas leci, czas leci, dawaj!
zrobił?
O, dobra, to jest dobre.
To jest głupie.
Dobra, spadaj stąd.
Co on robi? Co?
To było głupie.
Admiros!
No nie pykło mi.
Ja pierdzielę, przecież to jest jakaś ninja, nie?
Co?
On normalnie na kodach gra.
Co to było?
O, piąteczka.
To nie? Jaka
Paweł,
Na kodach, no
ninja?
poświęć się.
proszę was.
Co to było?
Ninja jak ninja.
Ma,
Co to było?
Masakra.
I'm hooka ma po prostu.
<laughs>
No.
<laughs>
I'm hook.
O.
No.
Coś tam.
Dobry cheater, I'm
Na, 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 na.
Oszukista.
I'm hook.
Na, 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 na.
Plagus? Idź
No, już.
Co tam, wariat?
się. Po obuzie.
Patrz, Bladii jest u góry.
No, widzę go. Widzę mojego kumpla. Staniemy
Dobrze, że...
Uważaj minę.
sąsiadami, przyjacielu?
Dobrze.
O!
O, o.
Ej, no
A,
O, o.
Plagusie, czy ja ci kiedykolwiek krzywdę zrobiłem, głuptasku?
coś tam pykło, coś tam pykło.
Nigdy.
No właśnie, nigdy ci nie zrobiłem krzywdy. O
Cyk.
O!
nie.
Cyk.
O.
No.
Uuu, nie, to
Chyba
Nie, ładnie
Piąteczka.
tego nie
niedobrze.
O
Nie,
Dobrze, że
przeżyj.
tylko nie
nie!
zranię troszkę
mnie!
Kopka
Nie
kopka.
uderzysz.
wybuchaj!
Niedobrze.
Haha, motherfucker!
Cholera!
Not good.
Wow.
Ej, sio stąd!
Co?
<laughs>
Kumali się.
O.
Siema.
Dobra.
Jest nieźle.
To jest dobra taktyka, trzymać się
Możemy to jeszcze wygrać, chłopaki.
O!
Jakoś żyją.
blisko wrogów.
Uff.
Zaraz ich porobimy.
Dobra, o, jaka ładna apteczka.
Tam,
Idealna.
Bardzo ładna.
Chyba tego purpla tam będzie trzeba wykopać.
taram, taram, tam.
Myk, myk,
Cholera!
Jest nieźle.
Ej, tego załatwisz teraz.
myk.
Myk, myk.
Myk, myk.
Siadaj do mecha.
Ej, nie wiem, czy nie za blisko.
Diabeł tu już nie powinien żyć chyba.
Diabeł już nie powinien żyć, no właśnie powinien zginąć, coś.
Nie za blisko, diabeł.
Nie wiem.
Za daleko jest.
A nie, jeszcze jednego mam, dobra.
Ej, dawaj ze strzelby.
Dawaj bliżej.
Nie, nie trafię kurwa ze
Strzelby.
Nie, nie, nie zabiję ze
strzelby, mówię ci.
Trafisz, dawaj, jesteś blisko.
strzelby.
Ale nie, nie, no.
Nie celuj w głowę, bo tutaj nie ma, tutaj się nic
O, dawaj, ze strzelby.
Enter!
O, z
Ze
No teraz, teraz.
bazuki!
strzelby dawaj.
Enter!
Ze strzelby.
Enter.
Enter!
Enter!
Enter.
Ze strzelby dawaj.
Enter!
O, teraz stąd trafisz.
O, i teraz.
Enter.
I uciekaj, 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 uciekaj.
Dobrze, stop, oddal się, jesteś blisko, jesteś blisko, oddal się.
O, enter!
O, dobrze.
Oddal się, oddal się jeszcze, nie, oddal się jeszcze trochę.
Enter. <laughs> Enter.
O, teraz.
Jaka panika, Paweł.
Dobre.
Ostrożnie i stop.
Teraz, szybko, teraz.
Nie wierzę w swoje
Jest!
Dobrze.
Dawaj,
możliwości.
No
enter.
Uff, udało się. Uciekaj, diabełu!
nie!
A!
A!
A. <laughs>
O
No i ładnie.
Ojej.
O, udało się.
rany.
Ledwo, ledwo, diabełu.
Ojej, ojej.
Zrobiłem to!
W końcu coś zrobiłeś <laughs> pożytecznego.
No ładnie.
Ciekawe.
Ej,
Tum, tum,
Dawaj tego
się idzie.
No,
tum, tum, tum,
na dole.
Ripcord.
A,
tum, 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 tum.
Wyspacjuj.
Ripcorny.
Mam jeszcze...
Myślę, że bazuka go zabije bez problemu.
Kurde, ale lipa, nie można tworzyć teraz.
Nie można tworzyć.
Ps, ps, tum, tum, tum,
Jest
No lipa, straszliwa.
tum.
teraz trudniej trochę.
Tum, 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 tum.
Za mało
Babcie?
Babcia?
linii zrobiłeś, Bladii.
To jest ryzyko.
Tum, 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 tum,
Można... O.
A gdzie on jest? Nie widzę go.
tum, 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 tum.
Ej, babcia zapierdziela.
I puf.
O nie, no to po mnie.
Klikaj.
Wysadź ją.
<laughs>
Wow, wow.
Patrz mnie enterem!
O.
O, i się zaraził jeszcze chorobą babci.
Nie tak miało być!
Kliknąłeś Enter przez przypadek?
O rany.
Babci.
Babcia się zesrała na mnie.
No, nie było
<laughs>
Taki bączor tam poszedł, że wow.
łatwo.
O nie.
Dobra, czas tu najwyższy coś urozmaicić.
Zdarza się, no to. O nie, biedny Stampy i
Mruczwek.
Mruczwek, no.
jego maszyny.
Poczekaj, chyba mam pomysła.
Mruczwku, co robisz?
Chyba mam pomysła.
Jaki jest twój plan, Mruczwku?
Dobrze.
Mruczwek?
Mruczwek.
Mruczwku?
To zostaw mi skrzyneczki, Bladii.
O proszę!
O.
To będzie frajerskie.
O proszę!
<laughs>
To będzie potężne.
Dobrze przyceluj.
O proszę!
Aleluja.
Nie martw się, Paweł.
Nie no.
Przeżyje.
O proszę!
O!
Patrz.
I co?
Oj.
Co dalej?
Kurde!
Ło!
A.
Twardziel!
Maszyna
Ledwo.
Ło!
pochłonęła część obrażeń.
Nie spodziewałem się, że tak przeżyje w tym mechu.
No nie?
Mogłem go w sumie...
Tak, i on żyje jeszcze.
Ej, wiecie co mogłem zrobić? Mogłem podlecieć, wywalić go.
O!
Chociaż nie, musiałbym dwa jetpacki użyć wtedy.
O nie! Ale nie wskoczy tam, to
Chowaj się, Paweł.
Nie
daj.
Ja
Ale nie wskoczy
wskoczy.
chyba...
tam.
Jak nie?
Nie wskocz.
Nie,
Wskoczy.
Nie wskoczysz, jesteś za słaby.
weź coś innego, jakiś nalot. Paweł, naloty są aktywne już.
Nalot.
No i teraz prawo.
Skacz!
No, dawaj,
Teraz
Czekaj, ale
hop.
skacz.
ja muszę wyjść stąd, żeby nalot zrobić.
Spacja!
Tak.
Szybko. I skaczesz, dawaj, do przodu.
E. E.
Ej, jak wychodzę.
Pomyślmy.
Ej, jak
Atak z
Wychodzę teraz.
dupa!
powietrza.
<laughs>
A jak
O.
Masz coś takiego?
dupa.
A w sumie jest atak
Tak, to będzie dobre.
Masz.
powietrzny.
Czy ktoś jest na zewnątrz jeszcze?
To gdzie?
Tak,
Nie, tylko ten obok ciebie.
Dawaj.
ten na górze frajer.
Z drugiej strony.
Ten czerwony, hejter plaga jest tam.
Ten frajer tutaj, nie?
Taba kliknij.
Ten tu. O, tego.
Dobrze, klikaj, klikaj.
Tabem, Paweł. Oj, teraz.
I
Oj nie.
Pięknie.
teraz chyba tutaj, o.
O. No, dobra.
Tacy będzie. O ile nie walnie w
Nie,
No nie dobra.
wieżę.
ładnie, panie Pawle, nieładnie.
Nie walnie.
To mi się wydaje, że Paweł
Nieładnie, też tak nie
U.
się sam walnie. Oczywiście, że tak.
Trochę tak, trochę tak.
Chyba tak.
Tylko troszeczkę.
Tak. Jejku, nie straciłem życia.
Troszeczkę tam.
Mam nadzieję, że ten...
Mech mu jeszcze wybuchnie nad głową.
Nie podoba mi się to.
Nie, nie wybuchł. To za farciarz.
Nie no, ładnie.
Chyba tak.
Podoba mi się.
Nie, nie wybuch.
Nie, no to bardzo dobrze poszło.
To było dobre, Paweł. GG.
Fatalnie poszło, że tak powiem.
Dziękuję.
Co im tam zostało? Kilka
Ej,
O.
robaczków.
O kurczę.
Admiros, proponuję jakiś nalocik ładny.
Admiros, ty jesteś normalny, ty nie jesteś mściwy, nie?
TNT.
No.
Nie zabijesz Paweła przecież.
O, żeż ty, co to jest?
On jest nienormalny, nie?
Pa, idzie po apteczkę.
O, jeszcze jak
Ło, 50?
Ej, dobra,
Patrz, patrz, patrz,
przyhamował, nie?
wyjdź stąd. Ej, dobra, nalocik jakiś Admiros ładny, dawaj.
patrz, patrz.
Ej, jemu tam wybuchnie maszyna, pamiętaj o tym, to go zabije.
Zostały ci 3 zwinięcia.
Paweł, znaczy Paweł, Admiros po prawo.
Mówię, Paweł.
Paweł zabije.
Ty jak nalotem go zniszczysz już tam, możesz nalocik do niego wrzucić.
Paweł, Paweł. Nie musisz mi mówić, ja wiem.
Andrzej, Andrzej.
Albo rzuć mu tutaj, rzuć mu tutaj.
Co?
Dobra, rzuć mu tutaj coś.
Co?
O, o!
Ło, druga po... O nie.
Uciekaj!
O nie!
Zablokował!
Ło!
Uuu.
Przeżyję, przeżyję, przeżyję.
O, ale farcik.
Ale farcik.
Pieprzony Tarzan!
No.
Ja cię kręcę, ale farcik.
No, bez kitu.
O rany.
Wariat jakiś, nie?
Puh. Szkoda, że to nie
Ja
Admiros.
są takie zamknięte mapy, to i tak mam ograniczoną możliwość ruchów.
pierdzielę.
No.
A mi 13 HP zostało.
Ty.
Muszę się wyleczyć.
O rany.
No dobra.
Dobra, Plaga nic nie zrobi, jest za słaby.
Dobra.
Skarż na główkę, skarż na główkę, Piotrek.
Na pewno.
Życie nie ma sensu.
No nie, ej, no kurde.
Dobra,
Nie ma się co zastanawiać.
Wzięli się na mnie.
Nie ma co się zastanawiać, tak jest.
wow!
Wow!
Nara,
100% śmierć.
Paweł.
ziomek.
Straciliśmy najlepszego zawodnika.
Chłopaki.
Mayday, mayday.
Chłopaki. Musicie to zrobić.
Ej, Diabeuu, nie straciliśmy.
A, nie straciliśmy najlepszego zawodnika. Nie mayday.
Reszty tam zostały.
Wciąż się ukrywam.
Coś tam przeżyje.
8 HP mi zostało.
Iiii.
Shit.
Diabeuu, masz jeszcze nalot? Masz jeszcze nalot? Dawaj nalocik jakiś fajny. To nie jest nalot.
<laughs> Nie znam.
<laughs> No, to nie jest nalot.
To jest nalot, dawaj, celuj i strzelaj.
Jakie?
Dawaj! Skacz!
Aim and
Spacja!
Nalot!
shoot.
Diabeuu. O, dobrze, dobrze. O, jesteś ten. Przemyśl to. Jest czerwonych atakujesz. Tego na rogu. O, tu na rogu możesz. O, tabem się obraca, tabem się obraca. Tab.
Nieprawda?
Oszczędź apteczkę, przyda się na później.
Tab.
Weź pod uwagę wiatr, że jest bardzo mocny.
Tab. O, dobrze.
Ale wiatr nie działa na pociski.
Uwaga, ja.
Cicho,
Tak, nie działa.
Na
Wiatr jest mocny.
działa. No.
granaty i pociski nie działa.
Dawaj, zniszcz go!
Wiatr jest mocny.
Dawaj, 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 atakuj!
Wiatr jest mocny.
Enter!
Ej, oni ci kłamią.
Myszką kliknij.
Nie enter. Kliknij myszką.
Ej, dawaj!
Spacja.
Brawo!
Nie, apteczka! O, przeżyła.
Dobrze.
O.
Dobrze, ładnie.
Nie, pełny luz.
O ludzku!
Słabiutko.
Jakim cudem ty żeś tam dostał? A, bo ty pierda tam przyczujesz cały czas.
Tak!
O nie, on tam jest chory po prostu.
Żebym tylko ja teraz był.
On się krztusi.
Zobaczcie, zobaczcie ile Lucek ma ten punktów.
Tego w zamku zabijesz.
Chyba ty teraz, Lucek.
Ale on nie zginie od pierda, zostanie mu 1 HP.
Mało właśnie. Jest, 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 dobra.
Idź do tego do zamku.
Tak, od pierda nie zginie.
Co z tą babcią tam robi?
To jestem ja.
A tepnie się na apteczkę, patrz.
Teleport? O nie, to nie był dobry pomysł.
O, spryciarz.
Apteczka leczy z pierdów babci jak coś.
Haha!
No, leczy.
A,
Uuu.
O, Holender.
ładnie.
I tak, a mogliśmy go zniszczyć, zanim się wyleczył, co nie? Byłby jeden robak mniej w sumie.
Dobra, to teraz.
Jeden robak mniej na świecie.
Ale jest jeszcze nadzieja.
Dobra, wróbek.
I weźmie nalot i nas zbombarduje. No.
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 Muszę jakoś tak taktycznie to zrobić. No dobra, chyba pyknie w
Lepiej w
Ale ja jeszcze
sumie.
To będzie
jednego przyceluj.
przeżyję.
żenujące.
Ja jeszcze przeżyję.
Nie no, się nie robi.
Dobra, da radę chyba.
Nie zabijesz dwóch chyba.
Powinien.
Może
No chyba
Tak się
zabiję.
Nie, ja jeszcze
nie. No
nie robi.
Patrz.
chyba nie.
przeżyję.
Kurde!
Przeżyję.
Oj, oj, oj.
Jeszcze nie Bladii.
Obaj przeżyli.
Ach.
Ładnie.
Trzeba było się na jednym skupić chociaż.
Ładnie.
No,
To mi się podoba.
Ładnie.
masz rację, popełniłem błąd,
Jestem za.
Ty.
przepraszam. <laughs> Kurde, przepraszam.
Pyc, pyc, pyc.
Kurde.
Kurde.
Gdzie jest ten?
Kurde.
Który?
Kuna, przepraszam.
Przepraszam.
Kuna.
O.
O kuna!
Kuna, przepraszam.
Dawaj, Paweł, zrejś go.
O kuna, przebiłem ci rękę.
O, ho, ho.
Kuna. Nie masz nic mocniejszego, Paweł? Aleluję mu wrzuć.
Czekaj. Chwilę. A,
Odleć stamtąd.
Kuna,
przepraszam.
To będzie po
przepraszam.
Czekaj.
puchaczu już, dobrze.
O. Weź sobie jetpacka, będzie bezpieczniej.
Myślę, że to.
O, to
Nie, nie używaj jetpacka,
Jetpackiem?
koniec pewnie.
daj spokój. No jetpackiem w niego rzuć.
Paweł, jetpack, nie słuchaj go. Najpierw jetpack.
<laughs> Uważaj na wiatr.
No.
Spacja.
Jetpack.
No.
No, skliknij spację.
No.
Wybierz teraz sobie aleluję.
Tak.
Prawy, aleluja.
I teraz
Enter.
3,
spacją, no i teraz spacją,
Enter i odlatujesz.
2, masz 3 sekundy!
no spacją się
3
Enter, Paweł.
rzuca.
Odlatuj, odlatuj!
sekundy!
Dawaj
Czekaj.
Enter!
spacją, myszą, spacją, spacją musisz,
Pasja!
Enter i leć.
spacją się tak,
No którym?
No enterem.
Dobrze! Nice!
Ja pierdzielę.
Paweł, mówiłem ci enter i odleć.
Jak to się... Nie ja nie wiem.
Ale zabiłeś mojego ostatniego robala!
Idealnie.
Jak enterem odlecieć? Jak enterem się skacze? Tak? Co?
Enter, rzucasz bombę i odlatujesz strzałkami, no.
No?
Ja już
Kurde.
Przecież spacją się rzuca.
odpadłem.
Ej, bo się zesrał, nie.
Enterem jak masz wybrane dwie bronie.
Aha, no dobra.
O, no nic, no.
Nie, ja też tego nie umiem zrobić właśnie.
Diabeuu, Bladii, liczę na was.
Dobra.
Daję wam moją moc ninja.
Zdarza się.
To było dobre.
O, masakra.
Nie no, ja chciałem wziąć właśnie tą tą
Ale to była presja
No, spoko, Paweł, no.
kuszę chciałem wziąć, ale...
tłumu, no. To była presja tłumu.
Tak, i w ogóle.
Nie pykło.
No i co zrobi ten diabeł? Czyżby mu rozłączyło internet?
Nie.
O!
<laughs> Na jego miejscu bym tu został.
Nic bardziej mylnego.
Pięknie.
Ej, diabeł, dałem naprowadzający, zniszcz tam, zniszcz tych na górze.
To jest dobra miejscowa.
Tego tam daleko, tam daleko tych zniszcz, tam wiesz, naprowadzający masz taki pocisk.
Bardzo dobra.
Mhm, wiem.
O.
Zniszcz tego purpla albo Gadaguidia
Co ty? Nie da rady.
Taki
zniszcz.
O.
był, taki...
Dawaj Gadawina, będzie mniej, mniej.
O nie.
I teraz mocno w górę, namierz, dawaj i
O
No.
mocno w górę. Z całej
nie.
Nie trafi cię, spoko.
siły, na maksa do góry, tylko uważaj na zamek.
Mam jeszcze szansę to przeżyć.
Bez problemu
I na maksa do góry.
No.
przeżyjesz. Trafi w tą
Szybko strzel, czas!
Ładuj!
małą rzecz tam.
Fua!
Nie!
Patrz. Trafi w tą malutką tam.
Tak!
Nie!
O nie.
Perfekcyjnie!
No.
Doskonale. Zrobiłeś to.
Ach, cholera.
Poszło.
Ale i tak się
Co, 2 na 2
Dobrze.
wyleczyłem.
zostało? No nieźle.
Dobra, mamy szansę, Bladeuszu.
Dobra, jest szansa jeszcze. Minimalna, ale jest.
O nie.
Okej.
Siema ziomek, co tam wariant?
Zobaczymy, co zrobi Plagus.
No strzeli mnie.
Pewnie tak zrobi.
Przecież muszę cię zabić, no.
Gdzie jest Plaga?
Jakbym mógł nie zabić cię?
On tam był cały czas w środku.
Zabijajcie się.
Mógłbyś na przykład zabić mnie i siebie przy okazji.
Nie, no to by było głupie.
<laughs> Mógłbyś na przykład zrobić.
Nie wiem, to by było bardzo fajne.
Nie uważasz? Nie uważasz, że to by było trochę głupie?
Może nie wybuchnie.
Kurde, bardzo
Na pewno wybuchnie.
Bo...
niedobrze, bardzo.
Z mina od plagi. Uff.
No niestety.
Ale by mi tak zabrała
O.
Jej.
mi...
Bardzo niedobrze.
Został jeden. Wykończymy go.
Aj, Holender.
1 na 3.
Dobra.
Dobrze.
Bardzo mi się to nie podoba, wiecie?
Nie no, 2 na 3.
<laughs> Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba.
Bladii ma chyba 2. A nie, mam mruczka tylko.
To gangbang.
No, mrużwek.
Mruczka.
Tylko. Co to tam zrobić?
Mówczyszek.
Musisz pierwszego Paweła niszczysz i jest gitara.
To jest silny robak, nie?
Użyj mocy ninja. Jest w tobie moc.
On ma 6 HP tylko.
<laughs>
Niszczysz Paweła, jest gitara.
No, on w ciebie strzeli zaraz. Nie. Paweł, nie martw
O.
Myślisz, że się uda?
się, przeżyjesz.
Oj, chyba nie.
Nie, nie przeżyje.
Wiesz, za nisko jesteś. Za nisko jesteś.
No, kurde. No nie wiem, czy za nisko, patrz. Idealnie.
O.
O, w sumie?
No nie,
Po
Jaka
zabił mnie.
Paweł.
Troszkę za nisko.
namierzająca rakieta ninjów.
No, dobrze.
Zabijająca.
Dobra, no niestety, ale tylko, że i tak przegram, bo mam tylko jednego.
Nie no, co ty?
Nie wiadomo.
No tylko jednego robaka.
Plaga, w tobie nadzieja.
Ale przecież on też ma tylko jednego.
No nie, ma dwóch.
Dwóch ma.
A.
On ma dwóch.
Jeden na wieży ukryty.
No.
Snajper.
Ta, ta, ta.
Dawaj, snajper.
I zobaczcie teraz, on teraz mi coś takiego zrobi, że się zesra.
A sprawdź, czy możesz przejść przez wieżę.
Rzucić ci coś.
No.
Możesz tam przejść?
Pa, pa, pa. Nie, nie mogę, bo już próbowałem.
Patrz, po zasobnik idzie.
O!
O.
O, widziałeś, co tam było?
Kurczy robal. Nie.
Nie.
Nie wiem, my nie widzimy
Aha, to...
Wow!
co
A, no tak, nie.
Wow!
A co było?
Patrzcie! Wow!
No to chyba koniec.
No my go nie widzimy.
No teraz go nie widzimy.
Kurde.
Dywany pewnie.
What the
O, no to
Wow,
fuck?
pozdro.
jest!
No to
Miałem farta, no.
Co to jest?
koniec.
Co zrobisz, nic nie zrobisz, no.
Nic nie
To jest już
Ja
zrobię.
koniec gry.
pierdzielę.
No trudno.
No.
Wygraliśmy i to w pięknym stylu.
Tak się umiera.
No.
Pa.
Ja pier...
Co to jest?
Ja 400 HP, ja!
Jak umierać, to od osła, nie?
Ja cię kręcę.
To jeszcze dalej by leciało, gdyby nie woda.
Kurde.
No.
Yeah!
Masakra.
No to wow, brawo, brawo,
Nie.
No.
bardzo fajnie było.
No GG.
Dobra.
Lotnik, lotnikiem zostałem.
Yeah! Najlepszy robak.
Gratulacje, wygraliście.
Gzy, gzy.
Gratulacje, no.
Dobra.
Elegancko. No dobra, no i
Yeah! GG.
No.
myślę, że tym
Ja miałem...
No.
akcentem myślę, że możemy zakończyć. Elo, elo.
No,
Na razie.
Siema, trzymajcie
trzymajcie się,
Hej.
się, cześć.
hejos.